Łaciaty i ja i tyle okazji, żeby się zbliżyć. A jedną z nich jest uśmiech, bo od uśmiechu zaczyna się wiele historii. Na przykład, gdy kanapką z serkiem łaciatym poczęstujemy kogoś, kto nam się podoba, a ona lub on uśmiechnie się do nas. Albo historia pierwszego emotikona, a wyglądał on tak. Jego twórcą jest amerykański informatyk, który po raz pierwszy użył go już w latach 80. Rocznica wydarzenia przypada na 19 września i właśnie wtedy obchodzimy Dzień Emotikona. Emotikony pomagają nam wyrażać emocje, skracać czas dyskusji i po prostu zbliżać się do siebie, zupełnie jak serek łaciaty. Samo słowo emotikon powstało z połączenia angielskich słów emotion oraz icon, czyli emocje i ikona. W dzisiejszych czasach trudno sobie wyobrazić komunikację bez nich. A zaraz, zaraz, ale czy aby na pewno emotikony to wymysł czasów współczesnych? W końcu już starożytni Egipcjanie mieli swoje emotki. Mówi się, że jeden obraz potrafi zastąpić 1000 słów, a obraz na kanapce z serkiem łaciatym z pewnością potrafi zastąpić ich nawet 10 000. Spróbujcie więc stworzyć swoje pyszne kanapkowe emotikonki z łaciatym. Na przykład takie. I poczęstujcie swoich bliskich. Jeszcze więcej przepisów na pyszne potrawy z łaciatym, które pomogą Wam wyrazić swoje emocje i zbliżyć się do siebie bardziej, znajdziecie jak zwykle na łaciatyija.pl. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.